Oh, no.
Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Baruani jest ze mną. Hello, Baruani.
Hello, Nzuri.
Habari. Zuri. A jesteśmy, słuchajcie, popatrzcie gdzie.
Yes.
Kocham Dar es Salaam.
Uh-huh.
Da, Baruani, what happened that you are in Dar es Salaam now?
Well, I moved from Arusha, now I'm in Dar with my family.
Czyli z Baruani przeniósł się z Aruszy do Dar es Salaam razem z rodziną.
Mm-hmm. Because uh, we didn't have a place to live in Arusha, but now we have a place to live in Dar.
Bo tak się złożyło, że właściwie przestaliśmy mieć miejsce w Aruszy do życia, a znaleźliśmy miejsce w Dar es Salaam.
I love Dar es Salaam, though it's too hot.
Bardzo mi się podoba w Dar es Salaam, ale trochę za gorąco tutaj. Polish people like it.
Like you, the hot?
Yeah, they, they, they pay a lot to go here and spend few weeks here.
Oh, man, <laughs> wow.
Także dla Baruaniego tu jest za gorąco. Ja mówię, że Polacy specjalnie przyjeżdżają w te rejony i płacą grube pieniądze, żeby tak się trochę wypocić.
So I need to have a fan to cool my to cool the weather.
Yeah, you, you, you need to go to Poland for a few weeks because in Poland it's just cold everywhere.
I love cold.
Także Baruani chyba musi się jeszcze przeprowadzić do Polski, bo u nas w Polsce jest.
And I wish one day, even this year, I'll come, I'll go to Poland.
Mhm. Mam nadzieję, że w, może nawet w tego roku pole, polecę do Polski.
Yes.
Baruani, we wish you it very much.
Mm-hmm.
What can we as Polish people know interesting about Dar es Salaam? Pytam się, co jest ciekawego dla Polaków w Dar es Salaam.
Dar es Salaam is a big city.
To duże miasto,
It has a lot of eh, a lot of things.
dużo tu się dzieje
Anything that you, you, you look for, come to Dar es Salaam to find it.
i cokolwiek byś nie chciał, to znajdziesz to w Dar es Salaam. Like what?
Yeah. Um, anything, leisure, good life.
Czyli wszystkie fajne rzeczy generalnie znajdziesz w Dar es Salaam. And can you find a Baptist church in Dar es Salaam?
Uh-huh. A lot. There are too many Baptist church in Dar es Salaam.
I nawet, słuchajcie, tutaj jest za dużo, Baruani mówi, baptystycznych kościołów.
Yes, yes.
Like how many?
Oh, I, I don't have the numbers, but they, I know there are too many. There are many churches in Dar es Salaam.
O, czyli so like too many would be like five.
Uh, let's uh, <laughs> fifteen to twenty. <laughs>
Zapytałem, to co, pięć jest może?
Yeah.
No nie, no mówi, że pewnie jest przynajmniej z dwadzieścia.
Yes, yes.
And how big they are here?
Uh, they're big, like like Kinondoni Baptist, you can take even five hundred people.
Mhm. Czyli mamy tutaj taki jeden zbór pięciusetosobowy.
Magomeni, two hundred.
Magomeni dwieście.
And the other ones, one fifty, two hundred.
I reszta tak między sto pięćdziesiąt a dwieście.
Yes.
Mhm.
Uh, mm-hmm.
Okej. Baruani, what can we wish you while you are here in Dar es Salaam? Or what can we pray for you and your family?
Uh,
Or for Dar es Salaam as such?
God to open the door for me with my family,
Proszę, módlcie się o mnie, żeby Bóg otworzył drzwi dla mnie i dla mojej rodziny.
because first of all, I want to go and study my master's,
Bo ja bym chciał zacząć studiować, yy, zrobić magistra.
and that is my prayer for this year to, to happen,
Modlę się, żeby to się wydarzyło w tym roku.
and, uh, to get a Sustainable people, I mean a job of people to support my children who are in school.
I również o ludzi, którzy wesprą moje dzieci w ich edukacji.
Yeah, my first, I have three children. The first one is at the university.
Mam trójkę dzieci. Pierwsze, najstarsze już właśnie zaczęło naukę na uniwersytecie.
The, the second one is finishing his O level this year.
A drugi średnią kończy teraz.
And the little one is our last son. He's at grade one.
I of what? A, just, just, no, a, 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 a ostatni jest w pierwszej klasie.
Well, grade one, yeah. Yes, so
Okay, what about your wife? Is, is she doing fine now?
my wife is doing better. She's fine, but she's, she's starting to do her business.
Uh-huh. Żona też je Baruaniego zapytałem, bo kiedyś wiem, że trochę chorowała, teraz ma się lepiej, zaczęła własny interes
Yeah, so we are struggling to find a fund like two million so she can start her business.
i też potrzebuje jakiejś inwestycji, takich pieniędzy, żeby, żeby zacząć.
Yes, so
So what she wants to do?
she has a, a, a company making the flour for porridge for people.
Okej.
So yeah,
Czyli taka, taka fabryczka robiąca chyba otręby na, na taką owsiankę.
yes. <laughs>
Probably so. Baruani, God bless you.
Thank you.
Hopefully may the Lord give you to see Poland and get cold in Poland.
Thank you. God bless you too.
Z Bogiem i do zobaczenia. Pozdrawiamy z Dar es Salaam.
Yes.